W wielu chorobach przewlekłych właśnie leki, które przyjmujemy, czy w ogóle całe leczenie, czasem leczenie systemowe, które otrzymujemy, no bardzo potrafi niestety wpływać na nastrój i na te elementy, o których mówiłam wcześniej.
Mhm.
I to, co jest wtedy też bardzo ważne i, i kluczowe, co czasem pomaga mi jako psychologowi bardziej wyłapać, czy, czy jakby bardziej jest to sfera somatyczna, czy psychiczna. No, zazwyczaj jest to bardzo pomieszane, jest przyjrzenie się i zachęcam każdego naprawdę do przyglądania się swoim myślom i swoim emocjom, bo jeśli na poziomie głowy my zauważymy, że myśli o naszej chorobie, o przyszłości, o teraźniejszości, o nas samych są o takim zabarwieniu typowo negatywnym, no to jest to bardzo wyraźny znak, że jednak tu w tej sferze emocjonalnej mm, trzeba się temu e, przyjrzeć. I e, do kogo się zwrócić, e, co, co możemy zrobić? E, myślę sobie, że no, oczywiście pierwszym takim e, no, specjalistą, do którego e, możemy się zgłosić, e, jest albo psycholog, albo e, psychiatra. I co jest ważne, że jeśli podejrzewamy u siebie taki poważniejszy stan, podejrzewamy na przykład, że możemy mieć depresję, to osobą, która diagnozuje depresję, jest psychiatra. I do psychiatry nie musimy mieć skierowania, natomiast do psychologa na N F Z tak. No i tu się zaczynają niestety schody, bo dosta- tak, dostanie się do specjalisty na N F Z no, graniczy często z cudem.
Kolejki pewnie.
Są to miesiące, bardzo długie miesiące czasem oczekiwania i dostać jest no, ciężko.
Mhm.
Natomiast co też jest bardzo istotne, że coraz więcej organizacji, fundacji oferuje takie wsparcie psychologiczne i warto po prostu szukać takiego wsparcia wśród organizacji na przykład związanych z naszą konkretną chorobą, bo być może okaże się, że jesteśmy w stanie po prostu korzystać z takiego wsparcia bezpłatnie.